Elgaz to obecnie największy prywatny producent systemów grzewczych centralnego ogrzewania w Polsce. Powstał w 1985 roku w oparciu o przeszło 20-letnie doświadczenie rzemieślniczego zakładu prowadzonego w Krakowie w rodzinie obecnego właściciela i dyrektora generalnego przedsiębiorstwa Elgaz. Firma powstała bez dotacji państwowych i rozwijała się w praktyce bez pomocy kredytowej państwa, trudno wówczas dostępnej dla prywatnego sektora. Pod koniec 1985 roku firma zajmowała 270 m2 powierzchni, zatrudniała 6 pracowników, osiągając wartość sprzedaży 12 milionów złotych przy średniej pensji rocznej wynoszącej wtedy w kraju około 300 tysięcy złotych. W następnych latach firma osiągnęła dynamikę wzrostu niespotykaną w krajach tzw. realnego socjalizmu, bijąc na głowę także i najszybciej rozwijające się koncerny wymieniane przez amerykańskie pismo Fortune. Fenomen tak dynamicznego wzrostu wytłumaczyć jest łatwo. Bezbłędne odczytanie potrzeb rynku, drobiazgowa kalkulacja kosztów, precyzyjny marketing, błyskawiczne uruchomienie linii produkcyjnych o najwyższych standardach jakościowych i technologicznych i błyskotliwa kampania promocyjna. W 1989 roku firma zajmowała powierzchnię przeszło 30 tysięcy metrów kwadratowych, zaś wartość sprzedaży wyraziła się kwotą ponad 15 miliardów złotych. Ustrojowe zmiany w kraju pozwoliły wówczas przystąpić do realizacji długofalowych projektów rozwojowych przedsiębiorstwa, sięgających w niektórych dziedzinach pierwszej dekady XXI wieku. W połowie 1989 roku rozpoczęto budowę nowoczesnego biurowca firmy, który w stanie surowym stanął już na początku 1990 roku. Przygotowane zostały tereny pod kolejne hale produkcyjne i budynki administracyjne. W kraju nastąpiła zmiana w polityce kredytowej państwa wobec sektora prywatnego, łatwiejszy stał się dostęp do kredytów dewizowych. Pozwoliło to firmie przeprowadzić gruntowną modernizację parku maszynowego do produkcji systemów grzewczych i wprowadzić wiele nowoczesnych technologii, m.in. pełną automatykę w sterowaniu procesami grzewczymi w kotłach centralnego ogrzewania. W ofercie przedsiębiorstwa znalazły się kompletne zestawy systemów grzewczych, mogących ogrzać mieszkania, domy wolnostojące, jak również ośrodki wczasowe i hotele. Wieloletnie badania i atesty pozwalają nam udzielać dziesięcioletniej gwarancji na kotły CO. Dynamiczny rozwój firmy wynika także z jej kompleksowości. Posiadamy własne pracownie konstrukcyjno-informatyczne i biuro projektów, własne brygady budowlane z pełnym parkiem maszynowym, własne środki transportu, umożliwiające terminową realizację zleceń na terenie całego kraju i poza nim.
Każdy z wydziałów przedsiębiorstwa stanowi autonomiczny sektor produkcyjny, który na zlecenie dostosowuje swój potencjał do wymogów zamówienia zarówno krajowego, jak i zagranicznego kontrahenta. Obecnie Elgaz utrzymuje kontakty handlowe z blisko 10 tysiącami firm na świecie. Przedstawiciele niektórych z nich gościli w naszym przedsiębiorstwie, znają nasz potencjał produkcyjno-usługowo-handlowy i w każdej chwili służą rekomendacjami na nasz temat. Poprzez naszych stałych kontrahentów zagranicznych jesteśmy też w stanie wyszukać idealnego partnera dla krajowych klientów. Nasze Biuro Handlu Zagranicznego oferuje więc usługi marketingowe, doradztwo prawne i finansowe w międzynarodowym obrocie towarowym. W 1989 roku Elgaz uruchomił 4 nowoczesne linie technologiczne do produkcji okien i drzwi z PCV oraz aluminium, stając się jednym z największych producentów tych wyrobów w Europie. Jesteśmy w stanie wyprodukować rocznie 250 tysięcy okien. Precyzja wykonania, estetyka, pięcioletnia gwarancja i niezawodność przez następne 25 lat czynią naszą ofertę atrakcyjną dla każdego, kto rozpoczyna budowę własnego domu lub remont starego. Oferujemy typowe standardy stolarki budowlanej, a także o wymiarach na zamówienie. Okna mogą być wykonane w wersji otwieralnej, uchylnej, otwieralno-uchylnej, z szybą ornamentową, hartowaną kuloodporną na życzenie. Wykonujemy także okna ze szkła zespolonego, przeszklone ściany, witryny i pawilony sklepowe, oranżerie, zabudowy balkonów, werand. Gwarantujemy fachowy serwis, montaż, własny transport do domu zamawiającego. W 1990 roku powołana została do życia agencja reklamowa Elgaz. Jej potencjał to nowoczesne studia fotograficzne, skanerowe, fotolaboratorium oraz urządzenia poligraficzne pozwalające przeprowadzić kompleksową kampanię promocyjną każdego produktu. Własna kadra plastyków, specjalistów od reklamy, fotografów, fotomodelek, dekoratorów wnętrz i scenografów, pracownia komputerów graficznych, skład tekstów oraz drukarnia pozwalają nam oferować kompleksowe usługi, poczynając od opracowania ulotek reklamowych, a kończąc na barwnych reklamach w pismach i magazynach krajowych i zagranicznych. W 1990 roku powstała prywatna telewizja Elgaz, będąca niezależnym producentem programów telewizyjnych, filmów reklamowych, instruktażowych i edukacyjnych. Dysponujemy najnowszą generacją sprzętu telewizyjnego. Dział wideo wprowadza na polski rynek wiele atrakcyjnych filmów. Jesteśmy w pełni przygotowani do uruchomienia lokalnej stacji nadawczej programów telewizyjnych.
17 maja 1991 roku nastąpiła inauguracja prywatnych linii lotniczych Elgaz. Dysponujemy obecnie jednym samolotem odrzutowym Corvette SN-601 o zasięgu 2,5 tysiąca km oraz własnym terminalem VIP na lotnisku Rębiechowo w Gdańsku. Plany rozwojowe na najbliższe 15 lat przewidują loty czarterowe, w tym również śmigłowcem, dla biznesmenów na terenie całej Europy oraz krajów Bliskiego i Dalekiego Wschodu, przewozy cargo oraz poczty lotniczej, komplementarne usługi lotnicze dla gospodarki morskiej, rolnej, leśnej i przemysłu. W połowie dekady planujemy uruchomienie regularnych rejsów w oparciu o 7 statków powietrznych. Nasz terminal VIP wyposażony jest w telefoniczną łączność satelitarną, zaś instrukcja operacyjna pozwala nam wykonywać loty zgodnie z międzynarodowym planem przewozów lotniczych IATA. W najbliższej przyszłości otworzymy biuro turystyczne Your Tour, którego personel już dziś intensywnie przygotowuje się do organizacji wczasów i wycieczek na terenie całego świata. Dla potrzeb przedsiębiorstwa nasze biuro organizuje obecnie sesje wyjazdowe fotografów agencji reklamowej Elgaz, powiększając zbiory zdjęć reklamowych własnego archiwum fotograficznego. Trwają też intensywne przygotowania do otwarcia prywatnego banku Elgaz S.A. posiadającego licencję Narodowego Banku Polskiego. Zajmować się on będzie uniwersalną obsługą bankową podmiotów gospodarczych oraz osób fizycznych w oparciu o sprzęt komputerowy firmy IBM. Agencja Ochrony Tygrys świadczy usługi w zakresie ochrony obiektów przemysłowych i domów prywatnych, mieszkań, hoteli, ośrodków wypoczynkowych, ochrania konwoje gotówki, złota, przedmiotów wartościowych, świadczy dyskretne usługi detektywistyczne. W najbliższym czasie otworzony zostanie w Gdyni Elgaz Land, ośrodek sportu i rekreacji przeznaczony dla szerokiej publiczności, wyposażony w nowoczesny sprzęt oraz automaty do gier i zabaw zręcznościowych. Poczynając od lutego 1991 roku Elgaz jest wydawcą miesięcznika Media Reporter, magazynu zajmującego się problematyką filmową, telewizyjną oraz wideo. Elgaz posiada rozbudowaną sieć sprzedaży hurtowej swych produktów, szczególnie zaś kaset wideo na terenie całego kraju. W Gdyni znajdują się salony ekspozycyjno-handlowe firmy, oferujące najnowsze kolekcje mody oraz biżuterię wykonaną przez złotnika brytyjskiego dworu. Nowocześnie wyposażone sklepy firmowe gwarantują fachowe doradztwo i obsługę na najwyższym światowym poziomie. W czerwcu 1991 roku uruchomiona została dystrybucja samochodów marki Nissan w oparciu o spółkę joint venture z Marubeni Corporation z Tokio. Elgaz posiada 49% udziałów w spółce, będąc jednym z 6 dealerów tych samochodów w Polsce.
Przyjrzyjmy się dynamice wzrostu firmy w latach 1985-1990. Pierwszy rok istnienia zamknął się wartością sprzedaży 12 milionów złotych. W 1990 roku osiągnęliśmy wartość sprzedaży ponad 140 miliardów. W 1985 roku firma zatrudniała 6 pracowników, zaś w 90 przeszło 1300. W chwili obecnej Elgaz zatrudnia około 2000 pracowników. Z 360 metrów kwadratowych na przestrzeni 5 lat firma rozrosła się do ponad 100 tysięcy metrów kwadratowych. Plany rozwojowe przedsiębiorstwa na najbliższe 2 lata zakładają wartość sprzedaży liczoną w kilku bilionach złotych oraz podwojenie liczby zatrudnionych. W 1993 roku Elgaz zajmować będzie powierzchnię ponad 900 tysięcy metrów kwadratowych. Już w tej chwili dysponujemy dokumentacją techniczną oraz makietą Centrum Kongresowego wraz ze studiami telewizyjnymi i hotelem na 360 miejsc. Rozpoczęte zostały prace przy wznoszeniu fundamentów tego 18-piętrowego budynku z lądowiskiem helikoptera na dachu. Rozpoczęliśmy inwestycję wartą w chwili startu 40 milionów dolarów. Niektórzy twierdzą, że Elgaz porwał się z motyką na słońce, gdyż sytuacja gospodarcza Polski jeszcze nie dojrzała do tak szeroko zakrojonych planów jednego prywatnego przedsiębiorstwa. Zdajemy sobie sprawę z tego, że wyprzedzamy rzeczywistość. Zdawaliśmy sobie z tego sprawę już w 1985 roku, gdy na wysypisku śmieci na przedmieściach Gdyni rozpoczęliśmy wznosić mury naszego przedsiębiorstwa. I wznosić je będziemy nadal. Filmy reklamowe i instruktażowe, programy telewizyjne, reportaże. Profesjonalne zdjęcia reklamowe w atelier wyposażonym w zestaw światła błyskowego Multiblitz oraz system przedniej projekcji. Zawodowy sprzęt fotograficzny firmy Horstmann, Mamiya, Minolta, Nikon, Hasselblad. Specjalizujemy się w zdjęciach do druku. Wykonujemy wyciągi barwne na skanerze Crossfield. Pracujemy z wysokiej klasy modelkami. Posiadamy również profesjonalny sprzęt telewizyjny umożliwiający wykonanie najwyższej jakości programów telewizyjnych, filmów reklamowych i szkoleniowych. Wszystko to może być do Twojej dyspozycji dzięki naszej agencji reklamowej. Zapamiętaj! Agencja reklamowa Elgaz, Gdynia, ulica Północna 9A.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Nowy Jork, Paryż, Londyn, Amsterdam, Zurich, Genewa w jednym miejscu. Bielizna z kolekcji Marie Jo. Rajstopy i pończochy od Christiana Diora.
Suknie ślubne i koktajlowo-wieczorowe z Francji i Anglii. Salon, w którym jest wszystko. Obrączki ślubne w kilkudziesięciu wzorach, oryginalne brylanty w oprawie z białego złota, biżuteria nadwornego złotnika z Wielkiej Brytanii, pierścionki z szafirami i rubinami. Taka lokata pieniędzy zawsze się zwraca. Czekamy na was, nie zwlekaj. Salon Ekskluzyw, Gdynia, ulica Krasickiego 2.